I to już koniec. Jak widać, okazało się, że nie było żadnego Nostradamusa. Byli to Nosek, Dantek, Trampek i Muszka w przebraniu. Co? Którzy zbudowali wehikuł na podstawie relacji babcia, tej co była na początku naszej opowieści. Eee, I sami cofnęli się w czasie, eee, ukradli księgę w Egipcie, a potem utknęli w średniowieczu, bo im się zepsuł wehikuł. Chyba. Strasznie to to skomplikowane i w sumie bez sensu. Powinno się mnie zwolnić. Na szczęście i tak nikt tu pewnie nie dotarł. A teraz napisy końcowe, które urozmaiciliśmy humor... A teraz napisy końcowe, które urozmaiciliśmy humorystycznymi wpadkami z planu. I akcja!
Dawno, dawno temu, a nawet jeszcze dawniej, gdy świat był jeszcze młody i piękny.
Wiesz, że one podobno wszystko żarły jak leci? Trawy, krety, psy, to stąd nazwa. O, popatrz, Reksiu, biegające drzewa. Gdzie one tak biegną?
No nie.
No, <laughs> amatorzy.
No to klops!
I tak oto dzięki odwadze Reksia i Kretesa dinozaury mylnie przez tego drugiego nazywane dinożarłami uniknęły potężnej katastrofy.
No właśnie. Ale jakiej właściwie katastrofy?
Katastrofy spowodowanej upadkiem na powierzchnię starokretońskiego pojazdu kosmicznego.
O matku, już wiem, co to tak mrygało. Kontrolka paliwa. Aaaa, ja nie chcę umierać! Nie chcę umierać! No szczególnie, że formalnie się jeszcze nie urodziłem. Aaaa!
I akcja!
O, a jak dla mnie bomba! <laughs> Właśnie czegoś takiego się spodziewałem. Mm. A czego się spodziewałeś? Hiszpańskiej inkwizycji? <laughs>
Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji! <laughs> No, to wystąpiliśmy.
No chyba. Jezu, no nie, nie. Niech to się już wreszcie skończy, bo już naprawdę.
<laughs> No miałeś nakleić wąsy.
No to klops.
I już, kiedy wydawało się, że nasi bohaterowie umkną z Egiptu niepostrzeżenie...
Za mało mi płacą.
Co to? Kto to?
Jacyś dwaj stłukli posąg Ibisa.
To znak! Znak od Ibisa!
Podążajmy za znakiem!
I poszło.
Zamieniam się w słuch. Zrobię wszystko, żeby nie zostać samotnym zdziadziałym kapciem.
Musicie wyruszyć do starożytnego Egiptu, dotrzeć do tajnego kultu Ibisa. Musicie oddać im pewien szczególny przedmiot. I to oddać tak, żeby nie zauważyli, że kiedykolwiek zniknął.
Aha, a, a jaki to przedmiot?
Ten przedmiot.
O matku, skąd to masz?
E, przerywam ten program, bo stał się wyjątkowo głupi. <laughs> Tak, to było bardzo śmieszne. <laughs> Się uśmiałem. Często pytacie nas Państwo w listach, jak powstają gry z Reksiem. Postanowiliśmy uchylić nieco rąbka tajemnicy. W ramach dodatków specjalnych D V D i takich tam popularnych różnych, prezentujemy dokument o tym, jak nagrywamy głos Kreta Kretesa. Ale dopiero po reklamach. Co? To znowu ja, dzień dobry. Witam po reklamach. A oto obiecany materiał. Się żegnam i zapraszam na projekcję.
Ja już dawno ustawione. Korba. Reksiu, jeśli ktoś ma uratować dinożarły, to niestety, jak zwykle tylko my. Mam nadzieję, że pamiętam jeszcze, jak kierować statkiem kosmicznym. No, Diesel, kręć teraz ze zdwojoną mocą, bo coś dziwnego się do mnie przyczepiło. Y, y, słuchaj, Haroldzie, y, pożyczymy to na chwilę. I jeszcze podlejemy kwiatki. Nostradamusie, jesteś tu? Brzdąk w stalaktyt. Aha. No i co my mamy zrobić z tym tałatajstwem?
No, to super. Ch- chyba mówi się, wy, wyszedłem. Niby człowiek renesansu, a taki niedouczony. Patataj, patataj. Yy, no właśnie. Ale jakiej właściwie katastrofy? Trochę racji jednak <clears throat> miałem. Do pracy, obiboki! Prawie mi się udało. Może jednak zapnę pasy. To odłamiemy. Niektórzy nazywają mnie panem odważnym. O, o matku! O se polatałem. Aha, zawsze mi się to myli. Stop! Czuję, czuję, że muszę powiedzieć coś ważnego. A! I to też bierzemy. Najmocniej przepraszam. Czy Waćkura wie może, co to król Gluton ma w herbie? Dobry pomysł. Weźmiemy to draństwo i utopimy w stawie. Reksio, Reksio, Reksio! Mój babć był wielkim miłośnikiem dzieł Leonarda. Aha. O matku, już wiem, co to tak mrygało. Kontrolka paliwa. O, dobrze.
Yy, wiesz co, jeszcze zdążymy nagrać Reksia. Dobra, starczy tak.